Dla gimnazjalistów. Zajęcia prowadzą uczniowie z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 imienia Mikołaja Kopernika.
Jak bezpiecznie korzystać z urządzeń elektrycznych? Czego nie robić, żeby nie zostać porażonym prądem? Na te pytania odpowiedzi gimnazjalistom udzielają uczniowie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 w Rudzie Śląskiej. Zajęcia odbywają się w ramach cyklu Bezpieczna Elektryczność.
Nasza kampania jest organizowana w oparciu o Stowarzyszenie Elektryków Polskich, która prowadzi tę kampanię w całej Polsce. Różne szkoły się w to włączyły, także i my. Nawet policja, która też organizuje takie zajęcia w przedszkolach, szkołach, gimnazjach. A celem tej kampanii jest wpojenie dzieciom zasad bezpiecznego korzystania z urządzeń elektrycznych.
W Polsce z powodu porażenia prądem umiera rocznie kilkaset osób. To czterokrotnie więcej niż w krajach Europy Zachodniej. Co czwarta ofiara to dziecko. Takie zajęcia dla gimnazjalistów to okazja do pokazania im, jak niebezpieczny może być prąd.
Uczą się przede wszystkim bezpieczeństwa, żeby używać jakieś urządzenia elektryczne, gdy są jakieś niebezpieczeństwa takie związane właśnie z elektrycznością, no i różnych zachowań, które powinny właśnie tak robić w tego typu sytuacjach.
Zajęcia to nietradycyjna lekcja. To prelekcja połączona z zabawą. To też okazja do zachęcenia uczniów do nauki w tym kierunku po skończeniu gimnazjum.
Prowadzimy je w taki sposób, żeby uczniowie czuli się swobodnie na lekcji, żeby te informacje, które im dajemy, były w miarę takie proste i pokazujemy im różne przykłady, jakieś zabawy, filmy, wszystko tak, żeby było to jakoś łatwe do zrozumienia.
Prąd bywa niebezpieczny. Po takich zajęciach na pewno każdy dwa razy się zastanowi, zanim włączy komputer do uszkodzonego gniazdka. Uczniowie Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6 dotrą ze swoją prelekcją do wielu szkół na terenie Rudy Śląskiej. Cieszy też fakt, że uczniowie chcą przekazywać zdobytą już wiedzę swoim młodszym kolegom.
Trwa akcja pod nazwą Podaruj znicz na Kresy. Finał przewidziany jest na 22 października.